Targi poznańskie zawsze były targami międzynarodowymi. Spotykamy tutaj klientów zarówno z Polski, jak również z zagranicy. Spotykamy coraz więcej wystawców z zagranicy. No więc siłą rzeczy są to targi międzynarodowe. Wystawiamy się od 14 lat. No jest to jedno z takich głównych źródeł informacji dla klientów, co poszczególne firmy oferują na rynku. Chcieliśmy się na początku rozpromować, na dzień dzisiejszy jesteśmy już dość znaną firmą w branży, ale dalej staramy się klientom przedstawiać nasze możliwości. Oczywiście nawiązania nowych kontaktów handlowych, ale oprócz tego chcemy również przedstawić klientom możliwości, które na dzień dzisiejszy posiadamy, ponieważ cały czas rozwijamy swoją ofertę dla klientów. Mamy kilka nowych rozwiązań w lakierniach proszkowych. Na ten temat rozmawiamy z naszymi klientami, przedstawiamy te propozycje. Zobaczymy, jak to zostanie odebrane przez klientów.